Dzień sto dwudziesty szósty podróży autostopem z Polski do Japonii. Pożegnałem talibów, wyjechałem z Kabulu i udaję się do miasta Bamian. Taksówka, która jechała około pięć godzin przez góry afgańskie, kosztowała mnie około pięć dolarów. W końcu dojechałem na miejsce i Afgańczyk, z którym siedziałem w taksówce, zaprosił mnie do swojego domu.
Jesteśmy w mieście Bamian w Afganistanie i pijemy sobie herbatkę z kolegą. Tutaj jest hotel znajomego, także super.
Zjedliśmy tam obiad i wypiliśmy herbatę. Niedługo potem zrobiło się ciemno, więc pojechaliśmy razem do jego domu poza miasto.
Jesteśmy w gościach u rodziny Afgańczyków, pijemy sobie zieloną herbatę, green tea.
I oczywiście Afgańczycy znowu ugościli mnie jak swojego. Kolega ma dziesięciu braci i dwie siostry. Jeden z braci przyniósł mi przekąski i ciepłą herbatę, a z drugim bratem po angielsku. Po kolacji gramy z Afgańczykiem w Chińczyka. Chyba jest to popularna gra w Afganistanie, bo jak pamiętacie, z talibami też w nią grałem. Tylko że tutaj w formie elektronicznej. Jesteśmy w górach afgańskich, więc musieliśmy rozpalić piec, żeby nam było ciepło w nocy. Z tego co słyszałem od Afgańczyków, węgiel w Afganistanie jest bardzo drogi. Rano wstałem do toalety.
Afganistan, rodzinka zaprosiła mnie do domu, patrzcie, tutaj mają dom z lepianki niestety.
Toaleta zbudowana z gliny jest na zewnątrz, niosę ze sobą wodę i w zasadzie w środku jest taka dziura w ziemi i tyle. Rano zjedliśmy pyszne śniadanie i pojechaliśmy z powrotem do miasta Bamian. Duża rodzina, ale niestety żyją tutaj bardzo biednie. W Afganistanie ludzie piją non-stop zieloną herbatę. Pogadaliśmy sobie w języku migowym.
Miasto Bamian za mną, wypite skale.
<laughs> Okazało się, że kolega z Afganistanu jest programistą, który pracuje dla talibów. Ciekawe jest to, że talibowie zakazali mu golić brody, jeżeli się ogoli, straci pracę.